Ej, widzę. Widzisz to co ja? Przegalina.
Ci mogę nawet cały.
Ale jesteśmy w przystani, teraz sprawdzimy, co tu jest ciekawego.
Gdzie ty idziesz? Tu do pani. Ty panie zostaw w spokoju. Ale ja wolę.
No ale co to w ogóle jest za miejsce? Ja tego nie rozumiem. Czy czemu tam ludzie grają w piłkę nożną? Na środku...
A czemu nie?
Nie wiem w ogóle, co to za z dupy jakieś miejsce i co tutaj ludzi nagle jest.
No.
A, tu jesteśmy! Dobra. Idziemy tu zobaczyć kościół, a potem idziemy na szlak turystyczny Wyspy Sobieszewskiej i idziemy szlakiem turystycznym aż tutaj, żeby zobaczyć ten wejście Wisły i wtedy wracamy.
No dobra.
Często jak z Martą gdzieś jeździmy, albo gdziekolwiek jesteśmy, to zawsze nurtuje nas pytanie, gdzie ci ludzie idą? Jak na przykład ten pan, który właśnie zaraz przejedzie rowerem. No patrzcie, gdzie on jedzie? Z dupy na Wyspie Sobieszewskiej jedzie w stronę plaży. Co, on idzie sobie plażować? No, ale my w tym momencie jesteśmy takimi samymi N P C-tami. Bo ktoś jedzie autem i na przykład widzi nas. Gdzie my idziemy? I my nigdzie właśnie nie idziemy, to jest ten problem, nie? A co tu ludzie robią? Też tego nie rozumiem.
Wypoczywają.
Ale co, od czego? Albo, znaczy nie, nie od czego, dobra, od czego to, to od życia, nie? Od życia, ale czemu tu? No i dobra, zobaczymy, co tam jest w tym lesie, ale nie wiem, czy to będzie coś ciekawego w tym lesie. Las jak las.
No. Ale inny rodzaj tego.
No właśnie. Warto było jechać godzinę? Warto było. Oła!
O Boże.
Nie jesteś, Marta, wtajemniczona, ale to jest pierwszy odcinek nowego sezonu. Ale rozumiesz?
Jakiego sezonu?
<laughs> No, ona nie wie.
Ej, ty, wzrok mi się wyostrzył.
Hm?
Ty patrz, jak tu jest tak ten. Tak wyraźnie. Widzisz to?
Co?
No patrz, jak wyra- mi się wzrok poprawił nagle.
Ale co ci się wyraźnie?
No nagle takiego olśnienia dostałam, jak to jest wyraźnie.
Ej, weźcie wy zobaczcie, bo ja, ja nie widzę tej wyraźności.
Tak wyraźnie jest, takie kon- kontury.
Ale gdzie ci jest wyraźnie?
No w ty- las.
A tam nie było?
Nie, teraz, no może było, ale teraz tak patrzę i normalnie wzrok mi się po...
To my w tym kościele nie byliśmy, a ty coś olśnienia chyba jakiegoś. <laughs>
Wzrok mi się wyostrzył i nagle tak wszystko wyraźnie widzę. Objawienia dostałam. <laughs> Natura. Natura.
Co natura? Ten sklep?
No, nie. Środowisko. Siedlisko. Wyraźnie widzę. A nie. Yy, w mieście, nie?
Nie w te... Nie, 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 nie w te ekrany, nie w te ekrany.
Dym, smród, nie w ekranu.
Mamy z tego wyjścia.
Fajne foty.
Fajne foty. Ja wam pokażę tutaj. Mam nadzieję, że Marta się zgodzi na pokazanie tych fotek.
Tak.
Co? Co? Czego muszę?
Po, pie po pierwsze, te, te drzewa, tak jakbym była na jakimś sawannie czy coś, wyglądają. Co nie? Mi zawsze się te drzewa tak kojarzą, ale dobra.
Okej.
Musisz zrobić zdjęcie. Ile to drzewo miało lat? Zrób temu drzewu zdjęcie.
A czemu zdjęcie? A mogę film?
Nie, bo tu tak wyraźnie będzie wyglądać. Jak w podręczniku zawsze jest takie drzewo.
No dobra. Co z... robię? Co? Uuu.
Jezu! Ej, jaki puchaty!
Ale idzie. Ale koksu.
Ale on idzie. Gdzie on idzie?
Stać się motylem. Nie chcę to. Oj, trójak, trójak. Co? <laughs>
Ej, znowu mam tak wyraźne.
Ja to znowu nagrałem. To jest jakaś opętana. Co to znaczy dwa sto osiemdziesiąt dwa?
Mm, Numer pola. Nie wiem ile metrów, ale taki kwadrat. I masz, jest taka specjalna aplikacja, że możesz zobaczyć i wtedy co na tym polu się znajduje. Jakie te.
A poważnie ty mówisz?
No.
Sprawdźcie, co, co, co jest na polu dwa sto osiemdziesiąt dwa albo dwa sto osiemdziesiąt dwa A. Są oba. O, ty. Cięciu. Stuka.
To jest ten ładny. No.
Ja bym wrócił, zobaczymy, czy coś jeszcze ciekawego jest w, jak to się nazywa? Przegalina? Nie, byliśmy blis-, blisko przy...
No. Przystań.
Przystań, o, blisko przystani, zobaczymy, że coś jest. No, pozwiedzaliśmy, nie?
No ogólnie nic tu nie ma, no.
No nic tu nie ma. Można by rzec nie wypał, no można by rzec, no. No można by rzec trochę.
Ale w takim doborowym towarzystwie.
O, o. No dokończ, dokończ.
To nawet nie wypał jest.
Wypałem.
No.
Ho, ho. Łachtasz mego, łachtasz mego. Marta. Kebab. Kebab. <laughs> Witam. Lecimy dzisiaj do Gdańska po to, żeby zrobić foty na film, który już dawno, dawno, dawno temu zapowiadałem i dalej się robi e, z serii nauki. Więc lecimy i pokażę wam tutaj, co zrobiłem, jakie fotki zrobiłem, bo e, wszystko będzie się opierać na zdjęciach i filmach. Więc mam nadzieję, że e, ta wstawka tutaj pokaże wam, że coś tutaj się dzieje. Coś tu się dzieje i będziemy lecieć dalej. Więc pakujemy się i lecimy. Szedłem właśnie do Gdańska Głównego. Tutaj będę sobie robił foteczki. Pokażę wam jakieś przebitki właśnie z takich fotek, które zrobiłem. Mam nadzieję, że wam się spodobają. No to będzie taki mój w ogóle pierwsze wyjście. Można powiedzieć coś takiego, jak po prostu wyjście na to, żeby robić foty. No więc zobaczę, jak to wyjdzie, ale jak na razie robienie <laughs> fot tak po prostu bardzo mi się podoba. Nawet wczoraj byłem na chrzcie mojego Nie wiem, kim on jest, bo to jest syn mojego kuzyna, więc nie wiem, kim, kim on dla mnie jest, ale ja jestem chyba wujkiem. Więc byłem na jego chrzcie i tam robiłem też fotki i fajnie mi wyszły. Tak wiecie, po prostu dla rodziny, nie? Ale no, starałem się, żeby wyglądały plus minus profesjonalnie. Więc yy, podoba mi się robienie tych fotek. Teraz idę sobie do Gdańska Głównego, który jest w tamtą stronę, ale chciałem przejść tutaj, bo tutaj nie ma ludzi. A ja się jeszcze trochę wstydzę przed ludźmi nagrywać. Więc teraz robię obrót i idę w dobrą stronę. Eee, jestem po dwóch godzinach łażenia i robienia fotek i powiem wam, że tak zarąbiście wyszło. Znaczy niektóre, nie? Ale sto procent będę do tego wracał. sto procent. Mm, pokażę wam kilka, które zrobiłem fajne i wstawię gdzieś tutaj, albo w ogóle cały ekran po prostu tam, żebyście zobaczyli, e, czy też wam się podobają. Jeżeli tak, to zapraszam wtedy na, e, do subskrypcji oczywiście, bo za niedługo film o tym, jak takie fotki robić, jak próbować być lepszym w fotografii i jak zacząć. Więc bardzo zapraszam. Powróciłem do domu i muszę wam coś wyznać. Mam ochotę na ziemniaka, więc idę go zrobić. Będzie to ziemniak pieczony w piekarniku. Czemu ja jestem taki durny? To jest dobre pytanie. Muszę wam powiedzieć, że jak byłem tam w Gdańsku, żeby porobić foty, to było tam jakieś czterdzieści stopni i tak mi się już nie chce, kurde, nic robić. Jak jestem pod wpływem większej temperatury niż dwadzieścia pięć stopni, albo ile jest pokojowa? Nie wiem, to powiedzmy, że pokojowej. Umieram. Odpala mi się w ogóle tryb, ja na to mówię żula i po prostu chodzę, jakbym był pijany. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja za każdym razem i Marta na przykład się ze mnie śmieje, że chodzę jak debil. No ale nic nie mogę z tym <laughs> zrobić. Temperatura mnie zabija. A teraz jestem bardzo głodny, więc robię ziemniaki i specjalnie y, tu źle obieram, bo wtedy to jest chrupiące. O to chodzi. Ale nie ogarniacie, weźcie ludzie. Chcę wam powiedzieć, że jak tylko dostanę wypłatę yy, pierwszego dnia miesiąca, to plan na wyjazd będzie realny. I robię jakiś cool wyjazd pod nagrywki. Więc mam nadzieję, że yy, tutaj również, również was zostawię, nie? Zostawię was ze mną. Yy, ktoś to poogląda i powie: ej, Alo ma ciekawe pomysły, muszę być z nimi i zobaczyć je wszystkie. Mam nadzieję, że właśnie tak pomyślicie. Więc zapraszam was serdecznie do mnie. Zapraszam!
Dobra, sprawa jest taka. Bardzo poważna sprawa. Dzisiaj jest piątek, dwudziesty drugi i sprawa... Cztery, cztery razy chyba pod rząd powiedziałem sprawa. Ale sprawa jest taka. Jak może wiecie lub nie wiecie, ale jeżeli oglądaliście ten film, to najprawdopodobniej yy, kojarzycie, że Marta lubi grzyby. Jeść ich nienawidzi, ale lubi je zbierać. E, lubi też bardzo kubki. Kubki to jest jej e, taki, można powiedzieć, znak rozpoznawczy. E, raz ma kubek taki, raz ma kubek taki i czasem pije tylko z jednego, a wtedy nagle mówi, że jednak już ten jej się nie podoba i w sumie to jednak chce następny, bo ona wtedy ma inny mood. Zobaczyłem takiego TikToka, co działa. Dobra, jesieniarskie rzeczy. Widzicie to? Nieważne co ten kubek dynia. Tam był kubek grzyb. Rozumiecie? Kubek, który ma kurde zamknięcie grzyba. No muszę to kupić dla Marty, więc przez to, że dzisiaj idziemy, bo idziemy dzisiaj na tak zwaną imprezkę, rozumiecie, jesteśmy imprezowi, e, pierwszy raz od pół roku. Idę najpierw do Pepco, bo ona na mnie czeka, żeby zjeść ze mną śniadanie. Jest godzina trzynasta, ale czeka, żeby zjeść ze mną śniadanie. A ja każę jej czekać jeszcze dłużej, bo zajdę najpierw do Pepco. Dobry plan, co? Tutaj to będzie niespodzianka. To będzie niespodzianka, więc od razu zobaczycie też reaction.
Boro... Borowik.
Borowik! Podoba ci się?
No. Borowik.
Postaw na ziemię, bo on nie wie, co to jest, nie?
Borowik, borowik.
Borowik!
Już. Przestań go nagrywać.
Jezus! Dawaj dupcie! Dawaj dupcie, dawaj dupcie, dawaj dupcie! Dawaj dupcie, dawaj dupcie. Marta kazała mi zaprezentować ją.
Papryczki, które urosły na moim balkonie.
A co to są za papryczki?
No papryka.
A, że zwykła papryka to jest...
Papryka, papryka, no.
A.
I tak urosły nam.
A ugryź?
Nie, no nie będę.
No tak, no nie są do jedzenia przecież, nie? Tylko Marta właśnie zapytała co do tego prezentu, po co jest zamknięcie. Rzeczą numer jeden jest to, żeby wyglądał jak grzyb. To jest rzecz najważniejsza. Rzeczą numer dwa, wyobraź sobie, że masz na przykład tutaj pomidorową.
No i gdy masz zamknięcie, albo inaczej, gdy normalnie masz otwarcie, otwarte, to robisz taką pomidorową w pracy na przykład i wszędzie ten pomidorową pachnie. A tak to robisz, zamykasz, idziesz do siebie, otwierasz i zapach pomidorowy jest tylko u ciebie.
Kolejna rzecz. Ciepło. No jak ciepło się wydostaje? Fizycznie, fizycznie.
No para.
Para, no właśnie. W tym momencie, gdy kapelusz jest na borowiku.
Tu nie ma takiej opcji. Para nie, nie ma gdzie uciec, tworzy się ciśnienie i cały grzyb, można powiedzieć, jest pod ciśnieniem wulkanicznym.
Chodź, pokażemy się. Oj, co to za skubek? Co to za skubek?
To nie wiesz?
Co to za skubek tu?
Kurwa debil.
Moja herbata.
Czekaj. Uuu.
Mój borowik szlachetny. A tu hot dog.
Wiesz, co jest najlepsze?
Co?
Ja powiedziałem im, że ty lubisz kubki różne. I teraz jeszcze jest właśnie pokazanie. Takie. Ja nawet nie mówiłem, że masz kubek hot dog.
Honorowy kubek.
Kubek honorowy.
Tutaj jest kubek. A tutaj Rafik.
Rafika już z nami nie ma.
Świętej pamięci.
Po, pokaż, pokaż.
Świętej pamięci.
Świętej pamięci Rafciu.